Prace są prowadzone przede wszystkim na obecnym etapie przez Komisję Nadzoru Finansowego, a dotyczą zmian w istniejącej rekomendacji T dotyczącej ekspozycji detalicznych w ramach finansowania przez banki gospodarstw domowych oraz rekomendacji S, która jest powiązana z tą rekomendacją T, a dotyczy finansowania przez banki generalnie nieruchomości zabezpieczonych hipoteką. I w najbliższym czasie, czy najprawdopodobniej przed 15, my opublikujemy projekt zmienionej rekomendacji T, który będzie konsultowany z sektorem bankowym, z audytorami, z bankiem centralnym oraz w ramach publicznych konsultacji, tak aby komisja po analizach mogła podjąć ostateczną decyzję przed końcem roku. A do końca miesiąca najprawdopodobniej również do konsultacji trafi projekt rekomendacji S. I to są dwa główne akty natury regulacyjnej, które obecnie koncentrują naszą uwagę. Ja przypomnę, że w konsultacjach są również inne rekomendacje, które już wcześniej zostały przez nas podane do publicznej wiadomości. Niedawno przyjęliśmy rekomendację J dotyczącej baz danych rynku nieruchomości. A w związku z tym wszystkie te działania są związane z przeglądem istniejących rekomendacji, mając na uwadze z jednej strony kwestie związane z ryzykami, które dotyczą działalności bankowej, ale z drugiej elementami, które związane są z dostępem do kredytu. Te nasze działania mają służyć temu, aby dostępność kredytu była większa w bankach, które dobrze zarządzają ryzykiem kredytowym i bankami, które są dobrze zarządzanymi. To oczywiście jest obopólny interes, bo z jednej strony to pozwoli bankom szybciej się rozwijać w tych sferach, które wskazałem, przede wszystkim w obszarze kredytu konsumenckiego. Z drugiej strony ten kredyt nie będzie wypychany poza rynek bankowy do firmy z obszaru nieregulowanego, nienadzorowanego przez nas, ale to również pozwoli chronić w jakimś sensie gospodarstwa domowe przed nadmiernym zadłużaniem się właśnie w segmencie nieregulowanym. Wszystko to razem też będzie zmniejszało poziom ryzyka systemowego na całym rynku finansowym w Polsce, zarówno tym regulowanym, jak i nieregulowanym.